Jaxan. Mamy pociąg do Kruszywa. I to nie jeden.
Południowej. Dzisiaj czeka nas nie lada mecz, bo derby Dolnego Śląska. Wrocław. W bramce rozpocznie Martin Herlin. W sztabie szkoleniowym trójkolorowych znajdują się Piotr Wysoczański, Rafał Krzyszkowski oraz... I tak jest! Rozpoczyna Ribeira do Górnika Polkowice. Ribeira lewą stroną boiska do Witka. Witek jest! Bramka! Minuta zajęła Śląskowi, aby trafić po raz pierwszy do bramki. I to właśnie trójkolorowi obejmują prowadzenie w derbach Dolnego Śląska. Do pustej bramki. Moen, Moen, słupek i Cardenas! Ależ piękna bramka w wykonaniu Kolumbijczyka. Jak nie Moen, to Michel Cardenas. Obite słupki, obita poprzeczka, ale piłka ląduje w siatce. I koniec. I zapraszamy Państwa na drugą część derbów Dolnego Śląska. Wracamy do hali wrocławskiego A W F U. Czekamy na pierwszy gwizdek sędziego w drugiej części spotkania i rozpoczynają Polkowiczanie. Strata w obronie. Ribeira pakuje piłkę do bramki i trafia Śląsk Wrocław po raz trzeci.
I odbiór Witka. Witek, Witek, sam na sam Witek. Czy zagra do Briana Riveiry? I mamy kolejną bramkę w jego wykonaniu. cztery zero dla Śląska Wrocław w derbach Dolnego Śląska. Ależ on jest napędzony. Brian Rivera. Dużo miejsca ma strony, dużo miejsca ma z lewej strony Michał Grochowski, ale to Moen prowadzi akcję i do siatki trafia Michał Grochowski. Udaje się dobić piłkę do siatki Michałowi Grochowskiemu po strzale Moena. Przed szansą Górnik. Wyżga strzały i od słupka trafia do bramki Śląska. Martin Herlin pokonany. pięć do jednego dla Śląska Wrocław. Śląska Wrocław. I mamy koniec tego spotkania. Śląsk Wrocław wygrywa pięć do jednego z Górnikiem Polkowice i tym samym wskakuje na wicelidera.